Halo, halo, dobry wieczór, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Beata Cwalińska w programie Zagadkowa Noc. No to kochani, zaczynamy noc pełną zagadek, sobotnią noc. Mam nadzieję, że jeszcze nie śpicie i mam nadzieję, że jeszcze ze mną jesteście. Pierwsza zagadka, jak widzicie, już jest z nami. A co należy zrobić? Należy znaleźć jeden obrazek, jeden, jedyny, który różni się od pozostałych jakimś drobnym szczegółem. Wy go lokalizujecie, odczytujecie jego współrzędne i zastanawiacie się, który to. Ja natomiast szybciutko przypomnę wam, jakie tu panują zasady. Aby wziąć udział w programie, musisz mieć ukończone 18 lat. W trakcie programu zostaną rozegrane zagadki interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Pamiętaj, płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączycie ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy trafić na otwartą linię. Aby trafić na otwartą linię, musisz jak najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc pod nasze numery. Musisz zgłosić się we właściwym momencie, a szczegóły znajdziesz w regulaminie. No i jeżeli twój telefon trafi na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem, a jeżeli po połączeniu na żywo ze studiem udzielisz mi prawidłowej odpowiedzi, wygrywasz nagrodę. Zasady i regulamin na 366 stronie Gazety Telewizji Polsat. Kochani, zasady za nami, a przed nami zagadka i musimy się dzisiaj śpieszyć, bo program jest bardzo, bardzo krótki, dużo krótszy niż zazwyczaj. Nie mamy czasu, żeby rozwiązywać zagadki, natomiast mamy dużo pieniędzy, więc musimy to jakoś nadrobić. No to co, zaczynamy już teraz od razu. Kto wygrywa pierwsze 100 zł? Przypominam, kochani, że tutaj do mnie, do mojego studia prowadzą dwie drogi. Pierwsza droga to droga dla telefonów komórkowych, jest to gwiazdka 7310, a druga droga to droga dla telefonów stacjonarnych i jest to 0704 304 310. Słuchajcie, program zaczęliśmy dzisiaj bardzo późno, ale jest to też dobra wiadomość, bo jeżeli ty w tym momencie mnie oglądasz i jesteś przed telewizorem, no to nie masz dużej konkurencji, czyli trzeba wziąć sprawy w swoje ręce i powalczyć o te pieniądze. Przypominam, żeby wygrać pierwsze 100 zł, należy mi podać współrzędne jednego obrazka, który się różni od pozostałych. Nie musicie mi tłumaczyć, na czym polega ta różnica, dlaczego on jest inny. Wystarczy, że podacie mi jego współrzędne, czyli literę i cyfrę. W tym przypadku A, B, C lub D i 1, 2, 3 lub 4. No więc słuchajcie, tak jak już mówiłam, program jest krótszy, więc nie ma co zbyt długo się zastanawiać. Jeżeli widzisz ten jeden obrazek, który jest inny, łap za telefon, wybierz numer do studia i wygraj pierwsze 100 zł po prostu. Kochani, naprawdę, szkoda czasu. Czas to pieniądz, a w tym programie pieniędzy na pewno nie zabraknie. Natomiast z czasem mogą być kłopoty, ponieważ mamy go naprawdę dzisiaj wyjątkowo mało, więc bierzmy się do pracy. Od początku programu zabierajmy się do pracy. Wiem, że jest późno, wiem, że większość z was śpi, ale tak jak powiedziałam, konkurencji w takim przypadku zbyt wielkiej nie ma, dlatego kto już widzi, to zapraszam. No właśnie, no właśnie. Śpiochy niech żałują, śpiochy niech żałują, bo tutaj dzisiaj się sporo wydarzy i na pewno sporo pieniędzy będę mogła rozdać. No to co? Powinnam już usłyszeć pierwszy telefon. Który obrazek jest inny? Kochani, zaczynamy zazwyczaj od prostych zagadek, więc to są łatwe, szybkie pieniądze. Potem może być trudniej, ale teraz póki co mam nadzieję, że już jest pierwsza osoba gotowa do udzielenia mi prawidłowej odpowiedzi, no bo ja już jestem gotowa do oddania pierwszej stówy, więc zapraszam bardzo, bardzo serdecznie kogoś, kto już widzi, który obrazek jest inny od pozostałych. No bo Jaka litera i jaka cyfra? Który jest? No, moi drodzy, to chyba jest łatwa zagadka, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja nie widziałam jej wcześniej, ale 16 obrazków. Zazwyczaj są proste te pierwsze zagadki. No, nie dałabym na początek czegoś, co jest bardzo trudne, bo szkoda czasu po prostu. Teraz jest szansa na wygranie łatwych, szybkich, prostych pieniędzy, więc kto już widzi, to zabierać do pracy. A wasza praca polega na tym, że musicie po prostu tylko i wyłącznie sięgnąć po telefon i wybrać numer do studia, a potem szybciutko odpowiedzieć na pytanie, które usłyszycie. Nie bójcie się tych pytań. Jeżeli rozwiązaliście zagadkę, na pewno poradzicie sobie z pytaniem. Gdyby coś nie poszło tak jak trzeba, ponowić próbę i to wystarczy. Mam już pierwszego gracza, bardzo się cieszę. Halo, halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór. Który obrazek jest inny?
A3.
A3 to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo dobra odpowiedź. Wygrywa pani 100 zł. Cieszę się ogromnie. No a my wędrujemy w takim razie dalej. Kochani, przypominam, nadal się śpieszymy i nadal nie marnujemy czasu, ponieważ dzisiaj program jest króciutki i szkoda by go było zmarnować. Pieniędzy na pewno nie zabraknie, natomiast z tym czasem mogą być problemy. Dobrze, no i tak się niespodziankowo zrobiło. Kochani, zasada taka sama. Szukamy jednego obrazka, który jest inny od pozostałych, 16 obrazków. Jeden się różni jakimś drobnym szczegółem. Już jest troszeczkę trudniej. Widzicie, przy tego typu zagadkach tutaj pozornie nic się nie dzieje. Bardzo statycznie, bardzo spokojnie, ładnie, bo kolorowo, ale statycznie. No i w tego typu zagadkach grafik musi się naprawdę sporo nakombinować, namyśleć, żeby ukryć ten szczegół, więc takie zagadki zazwyczaj należą do tych zagadek troszkę bardziej podchwytliwych i trzeba już troszeczkę więcej cierpliwości poświęcić, żeby ten obrazek znaleźć. No i trzeba się wykazać ciut lepszym okiem niż w przypadku tej poprzedniej zagadki. Ale mam nadzieję, że komuś to się naprawdę bardzo, bardzo szybko uda, bo ja tutaj cały czas jestem i cały czas czekam na kogoś, kto zabierze kolejne pieniądze i szybciutko mi ten jeden obrazek inny od pozostałych odnajdzie. Ojej, wszystkie się takie same wydają. No dobrze, kochani, wiem, że jest późno, ale mam nadzieję, że już jest jedna osoba, która widzi ten jeden obrazek, który jest inny i taka osoba powinna w tym momencie zacząć działać, ponieważ naprawdę nie mamy dzisiaj dużo czasu i powinniśmy się jak najszybciej tej zagadki pozbyć i przejść do kolejnej i z kolejną zrobić dokładnie to samo, żebym miała tutaj szansę porozdawać trochę tych pieniędzy na sobotni wieczór. Więc kto jeszcze nie śpi, albo kto już nie śpi, albo kto właśnie przygotowuje się do snu, to może na moment usiądzie na kanapie i sprawdzi, który obrazek jest inny. Może to przyniesie mu szczęśliwą stówę, tak zupełnie niespodziewanie, którą będzie mógł wydać na jakiś zupełnie niespodziewany Prezent, przyjemność? No nie wiem, zróbcie z tymi pieniędzmi co tylko chcecie, na pewno pomysłów wam nie zabraknie. No więc jedna osoba, gwiazdka 7310, telefony komórkowe 0704 304 310, telefony stacjonarne i nie marnujemy czasu. Już w tej chwili chciałabym usłyszeć telefon z poprawną, prawidłową odpowiedzią, telefon od mojego zwycięzcy, kolejnego już dzisiaj, bo jednego już miałam, a program przecież dopiero się rozpoczął, więc naprawdę dobrze nam idzie. Póki co nie marnujmy tego czasu. Który obrazek jest inny? Potrzebuję literę i cyfrę. Współrzędne. Słuchajcie, już się troszeczkę niecierpliwie, już się troszeczkę niecierpliwie, tak jak mówiłam. No i proszę bardzo. Halo, halo.
Halo?
Dzień dobry, dobry wieczór, witam serdecznie. Który obrazek jest inny?
A4.
A4 to jest bardzo dobra odpowiedź. Świetnie, świetnie, droga pani. Bardzo dobrze pani sobie poradziła. Stuwa, kolejna stuwa dla pani. A my biegniemy do kolejnej w takim razie zagadki. No i dobrze. Ojej, co tych obrazków tak dużo? Dobrze, poczekajcie, bo to po pierwsze strasznie małe te obrazki, po drugie strasznie ich dużo. A co jest na tych obrazkach? Sowa to jest. Aha, ładna sowa. No dobrze, kochani, kolejne pieniądze do wygrania. No i ja bym jednak zaproponowała... Słuchajcie, mówię tyle o pieniądzach, tutaj może byśmy podwyższyli stawkę, bo ja całkiem o tym zapomniałam. No 100 zł dla tej zagadki to jest zdecydowanie za mało. 450. Ja myślę, że to będzie bardzo uczciwa cena. No i udało się, bardzo dobrze. Dobrze, kochani, w tym momencie mamy do pokonania 36 obrazków. Obrazki mniejsze, jest ich więcej, na pewno trudniej, na pewno trudniej. Ja szczerze mówiąc nawet nie widzę, co to jest na tym obrazku. Wiem, że to jest sowa, bo tak mi powiedziano, natomiast mnie to bardziej małpkę przypomina, nie wiem. Dużo szczegółów, dużo miejsc, gdzie można by było ten obrazek ukryć, a ja tego... No dobrze, słuchajcie, ale też duża wygrana, 450, więc naprawdę jest o co walczyć. Ja mówiłam, moi drodzy, te pierwsze zagadki są zazwyczaj takimi łatwymi zagadkami na rozgrzewkę, rozrywkowymi, natomiast no, potem robi się trudniej. Ja zawsze ostrzegam, tym razem też ostrzegałam. Mało tego, ostrzegałam również, że program jest dzisiaj krótszy, więc absolutnie nie możemy tego czasu marnować. Natomiast jest dla mnie pewnym zaskoczeniem ta zagadka. Zdecydowanie nie widziałam jej wcześniej i zdecydowanie jest poziomem bardzo, ale to bardzo trudniejsza niż te dwie, które były poprzednio. No mam nadzieję, że wśród nieśpiących jeszcze osób jest ktoś bardzo, ale to bardzo spostrzegawczy, o wyjątkowym wzroku, który sobie z tą zagadką nam tutaj szybciutko poradzi.
No, 500 do zabrania. Czy jest chętny na te pieniądze? Czy jest chętny, który jest w stanie je wygrać? Ponieważ no jednak za same chęci nie zapłacę. Muszę usłyszeć prawidłową odpowiedź, czyli literę i cyfrę. Kochani, bo zasady są takie same. Jeden wśród tych 30 obrazków różni się jakimś drobnym szczegółem i trzeba ten obrazek odnaleźć. Ja nie chcę znać, wiedzieć tego, czym się różni, dlaczego jest inny, co tam się zmieniło. Nie, nie, nie. Ja takich szczegółów nie chcę znać. Ja chcę znać tylko literę i cyfrę. Tak jak przy grze statki. Jeżeli ktoś kiedyś grał w statki, to wie, że podaje się literę i cyfrę. Współrzędne. I te współrzędne mi są niezbędne tutaj, żeby oddać w tym momencie już 500. 500, które wędruje do kogo? Kto już jest gotowy? Kto już sobie poradził z zagadką? Wy naprawdę jesteście pewni, że to jest sowa, a nie małpka? A no tak, bo siedzi na książce, tak? To jest książka. Świetnie. Słuchajcie, ja w ogóle nie wiem, co mam zrobić, bo <laughs> ja nie wiem, czy mam się zabrać w ogóle za szukanie z wami, drodzy telewidzowie, tego obrazka, bo ja na razie nie rozpoznałam zwierzątka na tym obrazku. To jest największy problem. A gdzie mi jeszcze do szukania jednego szczegółu, który tam jest? No dobrze, bardzo dobrze. Jest propozycja. Szanowni Państwo, będziecie mieli tę zagadkę na pełnym ekranie przez moment i może... Co się dzieje? Co się dzieje? Naprawdę, ja nie mogę do was zadzwonić, to wy znacie moje numery. Cały czas o nich przypominam, cały czas je powtarzam. Cóż ja mogę tylko powiedzieć? Ja rozumiem, że zagadka jest trudna i że jest bardzo późno i że bawimy się tutaj w bardzo kameralnym gronie, bo większość z was już pewnie dawno, dawno śpi. Natomiast ja mam 1000 złotych do oddania i ja bardzo chciałabym te pieniądze komuś jak najszybciej oddać. Pojawił się zegar. Co to za zegar? Dobrze. Ostatnia minuta i 30 sekund dla tej zagadki. No i albo sobie z nią poradzimy. Wolę nie brać tej drugiej opcji pod uwagę i wolę jej głośno nie mówić. Dobrze, zegar wystartował, a ja czekam jeszcze niecałe 1,5 minuty na to, że ktoś tutaj wpadnie i rozwiąże tę zagadkę. Kochani, co się dzieje? Jeżeli jest jedna osoba, która nie śpi, ogląda mój program i widzi ten jeden obrazek, to ja taką osobę tutaj teraz naprawdę bardzo, ale to bardzo zapraszam, ponieważ czasu mamy naprawdę bardzo niewiele.
Ostatnia minuta dla tej zagadki. Nie czekamy. Naprawdę nie ma sensu czekać. Znasz odpowiedź, teraz powinnam cię usłyszeć w studio. W każdej chwili możesz przerwać ten zegar, tylko teraz musisz się tutaj u mnie pojawić. Są ostatnie sekundy dla tej zagadki. Musimy sobie z nią poradzić. Bardzo mocno w was wierzę. Radziliście sobie z bardzo trudnymi zagadkami. Pamiętam takie programy, pamiętam takie zagadki. Myślę, że ta z najprostszych nie należy, aczkolwiek myślę, że tutaj problemem największym jest ta późna pora. Może te osoby, które są najbardziej spostrzegawcze, akurat śpią. A wiadomo, późna pora, oko już nie to zmęczone. Zagadka do łatwych nie należy, co na pewno nam tutaj nie ułatwia sprawy. Dużo obrazków, dużo się dzieje. Szczegół, który różni ten jeden obrazek, jest naprawdę tak delikatny, że gubi się w całym tym natłoku tego, co tu się dzieje. Ciężka zagadka, ciężka zagadka, późna pora, ale ogromne pieniądze. 1000 złotych do oddania. Czy ktoś sięgnie po te pieniądze teraz? I gdzie jest mój zwycięzca? To jest bardzo ważne pytanie w tej chwili.
Czas minął, czas minął, czas minął.
Chwila, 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 chwila. Dobrze, dobrze, ale bez odliczania. Jakie odliczanie? Słuchajcie, moment. Ja wiem, że jest koniec programu. Ja wiem, że mamy niewiele czasu. Wiem, że program krótszy, ale ja muszę oddać komuś te pieniądze. Nie, nie zgadzam się. Nie pokazujcie jeszcze rozwiązania. Nie teraz. Bardzo was proszę. Nie, żadna jeden.
0.
I zero też nie. 5 chwil ode mnie. 5 chwil ode mnie. Nie kończymy jeszcze programu. Wiem, że miał być krótszy. Wiem, że jest krótszy. Wiem, że niewiele czasu. 5 chwil ode mnie, proszę. Dobra, liczę. 5. Słuchajcie, jeżeli ktoś się do tej pory zastanawiał, wahał, bardzo proszę, żeby ta osoba w tym momencie wybrała numer, żeby się już nie zastanawiała, naprawdę nie mamy już czasu. To jest ostatnie 5 chwil ode mnie, teraz jest czas na to, żeby wygrywać pieniądze. 4. To jest koniec programu. Ta zagadka musi zostać rozwiązana, a więcej tego czasu niestety nie będzie. Dlaczego? No bo ostrzegałam od samego początku, od pierwszych minut. Dzisiaj program jest wyjątkowo krótki. Ja wiem, że czas minął, a ja mam jeszcze 4 chwile. 3. 3 chwile dla mojego zwycięzcy. Kto nim będzie? Słuchajcie, dwie drogi do studia. Dla telefonów komórkowych bardzo proszę. Jesteście gotowi? Podaję. Gwiazdka 7310. Jeżeli ktoś korzysta z telefonu stacjonarnego, w tej chwili sięga po niego i wybiera 0 704 304 310. Mam 3 chwile i 1000 złotych. Kto w tym momencie nie śpi? Kto w tym momencie jest przed telewizorem? Kto jest gotowy, żeby wygrać 1000 złotych? Czy ktoś widzi obrazek, który różni się od pozostałych? Słuchajcie, potrzebuję współrzędnych. Litera i cyfra. Nic więcej. Niczego więcej od was nie oczekuję. Nie musicie mi nic więcej tłumaczyć. Nie pytam, jaka to różnica, gdzie ona się znajduje. Żadnych szczegółów. Szybka odpowiedź. Kończę program, żegnam się z wami i oddaję oczywiście 1000 złotych, zanim program się zakończy. Więc jaka litera i jaka cyfra? Który obrazek jest inny od pozostałych? 3 chwile, kochani, naprawdę niewiele czasu. Program się kończy. Ja mówiłam od samego początku, że dzisiaj mamy bardzo niewiele czasu i musimy się bardzo śpieszyć. No, trudno się śpieszyć, jak się dostaje tak trudną zagadkę do rozwiązania. Ja to naprawdę bardzo dobrze rozumiem. Natomiast ja naprawdę wierzę w to, że jest jedna osoba, która sobie z tą zagadką poradziła. I ja czekam w tym momencie właśnie na taką osobę. I słuchajcie, dobrze, mówię 2. Nie mogę dłużej przeciągać tej chwili. 2 chwile ode mnie. To jest koniec programu. Mam do rozdania 1000 złotych i czekam na jedną osobę, która sobie poradziła z zagadką i zna współrzędne tego jednego obrazka, który jest inny od pozostałych. Ta jedna sowa. Która to sowa?
I 1. Moi drodzy, nie mogę już dłużej czekać. Ostatni moment, ostatni moment programu i ostatni moment dla tej zagadki. Tym samym ostatni moment dla mojego zwycięzcy. Masz jeszcze szansę na te pieniądze, tylko musisz po nie sięgnąć. Jak? Sięgając po telefon. Jeżeli tego nie zrobisz, te pieniądze przepadną, bo być może jesteś jedyną osobą, która zna rozwiązanie. Jest naprawdę bardzo późno. Niewiele osób ogląda program. Ty jeszcze nie śpisz. W tym, że nie śpisz, już zyskujesz przewagę. Do tego twoja przewaga polega jeszcze na tym, że znasz odpowiedź. Zadzwoń do mnie. Czekam właśnie na ciebie. Jeszcze ciągle tutaj jestem. Są też ze mną pieniądze do wygrania. 1000 złotych. To nie jest stówa. To jest okrągły cały 1000 złotych. Dobrze, ja nic nie mówię. Ja nic nie mówię, bo ja nie znoszę tego zegara, bo ja już wiem, że jak on się pojawia, to ja już naprawdę niewiele mogę tutaj zrobić. Mogę tylko poprosić, żeby w ciągu tego czasu, który jest nam jeszcze dany, ktoś tu się do mnie zgłosił po odbiór tej nagrody. Czasu jest naprawdę niewiele i to jest koniec programu, a ten zegar... No cóż, moi drodzy, z tym zegarem ja już raczej nie dyskutuję. Po prostu. Liczę na ciebie. Liczę, że jeszcze tutaj do mnie wpadniesz i podasz mi prawidłową odpowiedź. Tylko to musi się wydarzyć teraz. Widzicie numery na dole ekranu? To są numery, dzięki którym możecie tutaj do mnie do studia się dostać. Jeżeli znasz odpowiedź, wybierasz numer i wygrywasz 1000 złotych, jeżeli znasz odpowiedź. Zrób to teraz. Jedna osoba jest mi teraz natychmiast potrzebna. Ja mogę wyjść ze studia. Zgodnie z planem, nie przedłużając więcej programu, natomiast wtedy przepadną pieniądze i to duże pieniądze. Wolę wyjść ze studia dopiero po tym, jak rozdam te pieniądze. No, kochani, ktoś się na pewno ucieszy, a ja się ucieszę, że komuś sprawię radość. Więc 1000 złotych wędruje do...
Co się dzieje? Co się dzieje, moi drodzy? Nie zostawiajcie mnie tutaj samej. Nie w takim momencie. Nie na końcu programu, gdzie ja mam do rozdania tak ogromne pieniądze. Te pieniądze muszą do kogoś powędrować. Do kogo? Jedna osoba. Ja nie szukam tłumu, bo wiem, że ich nie znajdę. Jest za późno. Ale jedna osoba, która zna prawidłowe rozwiązanie, wie, jaka litera i jaka cyfra.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
I 1000 złotych w dzisiejszym programie wędruje do... No właśnie, do kogo? Co mam zrobić? Mam wyjść stąd bez zwycięzcy? Dobrze, kochani, 3, 2, 1 i ostatnia szansa dla kogoś, kto wie i podejmie w ostatniej chwili decyzję, że te pieniądze mu się należą i chce je dostać. 3, 2, więcej czasu nie będzie i więcej szans nie będzie. Będzie tylko żal, jeżeli nie podejmiesz tej decyzji teraz, właściwej decyzji. 1. Ostatnia chwila, moi drodzy, ostatnia chwila programu, więcej czasu na pewno nie będzie. Teraz to musi się wydarzyć. Słuchajcie, nie zaraz, nie potem, nie za chwilę, bo wtedy mnie już nie będzie. Nie będzie już programu. Teraz! Dwie drogi do studia, jedna osoba. Czy jest jedna osoba, która wybawi mnie z tego kłopotu? Czy jest jedna osoba, która chce zabrać te pieniądze? 1000 złotych. Jedna osoba, jak ostatni moment, ostatnia chwila, która nam została. I musi być taka osoba. Współrzędne. Litera i cyfra. Podaj mi je teraz. O nic więcej nie pytam. Nie ma już na nic więcej czasu.
Halo, halo?
Halo?
Dobry wieczór, poproszę odpowiedź.
B2.
B2 i to jest bardzo, ale to bardzo dobra odpowiedź. Szanowni Państwo, ja się